Moi drodzy, przed nami kolejna trasa. Dzisiaj jedziemy Teslą na zachód, do Tropical Island. Gościnnie w tym filmie pojawi się mój kolega Maciek, którego możecie już kojarzyć, ponieważ pojawił się on w pierwszym filmie, w którym pokazywałem wam swojego Y. Standardowo samochód podładowałem pod korek, jak widzicie nie kosztowało mnie to zbyt wiele. Na chwilę obecną mamy zaplanowany tylko jeden postój i jest to Supercharger w Poznaniu. Przy planowaniu trasy posiłkowałem się PlugSharem, ale bardziej robiłem to z ciekawości, żeby zobaczyć w ogóle, jak wygląda infrastruktura po tej ścianie zachodniej i muszę przyznać, że wygląda to naprawdę obiecująco, czego niestety nie mogę powiedzieć o ścianie wschodniej, zwłaszcza jak jeżdżę gdzieś tam do siebie, do Przemyśla. Jak widzicie na załączonym obrazku, zużycie na chwilę obecną mamy całkiem przyzwoite. Oczywiście przed startem pojawiła się informacja, żeby nie przekraczać tych 125 km na godzinę i tego raczej staramy się trzymać, chociaż wiadomo, są sytuacje, że trzeba troszkę szybciej pojechać, żeby kogoś tam wyprzedzić. Z tego co widzę, komputer pokazuje nam, że dojedziemy do Poznania i będziemy mieli jakieś 12% baterii. Czy faktycznie tak będzie? Damy wam znać na miejscu. Fun fact, dzisiaj jest ostatni dzień, kiedy korzystam z opcji rozszerzonego pilota. Właściwie korzystamy, ponieważ Maciek też się tym trochę bawi. Wiecie, jak to wygląda. Zamawiacie Teslę, korzystacie z referala, przez 3 miesiące możecie z tego korzystać. Aktualnie na ekranach widzicie, co wchodzi w skład takiego pakietu. Wygląda to całkiem obiecująco, ale jeszcze nie ma tej najważniejszej funkcji według mnie, czyli tego samodzielnego parkowania. Więc chwilowo wstrzymuję się z zakupem, ponieważ jest to dosyć duża kwota, prawie 20 tysięcy. Jeżeli zaś mówimy o samym prowadzeniu samochodu, to umówmy się, wypada to poprawnie, chociaż tak jak informuje nas producent, dłonie trzeba trzymać cały czas na kierownicy. Wiadomo, na trasie może wydarzyć się wszystko, jeżeli te dłonie na dłuższą chwilę zdejmiecie, no to wiadomo, trzeba liczyć się z tym, że dostaniecie to upomnienie, ta opcja wam się wyłączy, więc będziecie musieli gdzieś zjechać, załóżmy na jakiegoś mapa, zatrzymać samochód, włączyć na chwilę parking i później znowu możecie ruszyć. Tyle, że wtedy już trzeba liczyć się z tym, że macie tylko i wyłącznie 4 próby, jeżeli w ogóle możecie to nazwać. I jedyne, do czego do końca nie jestem przekonany, to zmiana pasów ruchów, ponieważ działa to jak działa i też są takie sytuacje, że nawet jak w dalszej odległości jedzie przed wami tir, no to wiadomo, może wam się to gdzieś włączyć, więc dlatego te dłonie lepiej trzymać na kierownicy, no wiadomo, nogi na pedałach. Dojechaliśmy do Poznania, bateria na poziomie 13%, zaraz wam podrzucę aktualne statystyki. Idziemy podładować samochód, przejdziemy się po okolicy, zobaczymy, co tutaj jest ciekawego i jedziemy dalej do Niemiec. Samochód podładowany, zajęło nam to nieco ponad 50 minut. Taka przyjemność nas kosztowała prawie 117 zł, co według mnie nie jest tragedią, biorąc pod uwagę fakt, że teraz jedziemy już bezpośrednio do Tropical Island. Z tego co widzicie aktualnie na ekranach, przyjedziemy z baterią na poziomie prawie 40%, co według mnie jest naprawdę bardzo dobrym wynikiem. Wprawdzie zrobimy jeszcze jakiegoś Jednego stopa albo dwa na jakieś syfskie jedzenie i później idziemy już się bawić. Jak widzicie, dojechaliśmy na miejsce, było się bez dodatkowej przerwy, stwierdziliśmy, że w sumie szkoda nam czasu. Muszę przyznać, że trochę się ucieszyłem, ponieważ liczyłem tutaj na darmową ładowarkę. Z tego, co gdzieś tam czytałem, to miała być tylko i wyłącznie kaucja, która wynosi 60 euro. A tutaj się okazuje, że oprócz wyżej wspomnianej kaucji trzeba będzie jeszcze zapłacić 5 euro za każdą dodatkową godzinę, jak się samochód ładuje. Przy czym jest to bardzo wolna ładowarka, bo jest to tylko i wyłącznie 10 kW, więc jest delikatne rozczarowanie. Na szczęście w okolicy zaraz mamy Superchargera, więc stwierdziliśmy, że idziemy skorzystać z uroków Tropical Island, a później podjedziemy sobie na Supercharger. Jeżeli zaś chodzi o całą resztę trasy, to podrzucam wam aktualne statystyki i żeby nie przedłużać, idziemy zobaczyć, jak wygląda wszystko w środku. Słuchajcie, pobyt w Tropical Island już za nami, spędziliśmy tutaj nieco ponad 2 godziny. Jest prawie godzina piąta, a to oznacza, że jedziemy na chwilę na Superchargera się podładować. Podjedziemy do hotelu, zrzucimy rzeczy i pewnie jeszcze skoczymy na chwilę do Berlina trochę pozwiedzać i pochodzić. Jeżeli chodzi o jakąś taką ocenę, to w skali od 1 do 5 dałbym takie 3, 3,5. Masa atrakcji była zamknięta, więc nie udało się ze wszystkiego skorzystać. Dla całej rodziny myślę bardzo fajna atrakcja, ale jak chcecie trochę poszaleć, to Maciek może coś więcej powie na ten temat.
Tak, no mała liczba zjeżdżalni, nie było dzikiej rzeki, nie było tej deski do surfowania, także żeby się dzieci popluskały w wodzie, to super, ale do szaleństwa no tak średnio chyba. Myślę, że Santiago jest bliżej, jest lepszą alternatywą, także wybór pozostaje dla Was.
Słuchajcie, znaleźliśmy bardzo fajnego superchargera, który w zasadzie znajduje się pośrodku niczego. Mamy tutaj szczere pole, zaraz będziecie widzieli jeszcze przebitki z drona. Wam pokażę, jak to wygląda. Cała masa stanowisk, w zasadzie stoi tylko jeszcze jeden ekstra samochód. I tutaj jest jeszcze stacja konkurencyjna, którą zaraz wam pokażę. Też zaraz wam pokażę, jak szybko ładuje się Tesla. Jakie są twoje wrażenia?
Bardzo fajny klimat tego miejsca, zupełnie inny niż stacja benzynowa, także gorąco polecamy. Jak jesteście po drodze, to wpadajcie tutaj.
Samochód podładowany kosztowało nas to niecałe 24 euro, co uważam za całkiem niezły wynik. Z tego co widzę, za pół godziny będziemy w hotelu, rozpakujemy się i jedziemy jeszcze na chwilę do Berlina. Tak jak Maciek mówił, bardzo fajna, cicha, spokojna miejscówka. Jeżeli byłbym kiedyś tutaj w okolicy, to na pewno bym z tego Superchargera skorzystał. Słuchajcie, dojechaliśmy na miejsce, już darowałem sobie to błaznowanie z chodzeniem po korytarzu, wchodzeniem do pokoju, bo zajmuje to zbyt dużo czasu, też jesteśmy trochę zmęczeni, bo jest godzina 19 z Warszawy, tak naprawdę wyjechaliśmy kilka minut po 6 rano, więc dzień jest dosyć długi. Tak jak mówiłem, jedziemy jeszcze na chwilę do Berlina, coś pozwiedzać, coś pooglądać, ale będzie to raczej krótki film, więc już sobie darujemy dalsze nagrywki. Ze śmiesznych rzeczy, które zastaliśmy w hotelu, to pan na recepcji, który kradnie prąd do swojego plugina, ponieważ tutaj nie ma żadnej takiej ładowarki dla elektryków, no ale pan wymyślił taki bardzo fajny i mądry pomysł, że się podłączył po prostu do hotelu, a listwę przykrył jakimś takim plakatem czy banerem, więc żeby się nikt nie połapał, że Kradnie prąd i ładuje swój prywatny samochód. Wygląda to nieco komicznie, powiedział, że nie powinien tak robić, no ale... Słuchajcie, wczoraj już nic nie nagrywaliśmy, totalnie odpuściliśmy, byliśmy dosyć mocno zmęczeni. Zrobiliśmy nieco ponad 700 km, statystyki widzicie aktualnie na ekranach. Jeżeli zaś mówimy o samym zużyciu, no to umówmy się, było one znośne. Planowaliśmy jeszcze porobić jakieś nagrywki w Berlinie, ale przyznaję się bez bicia, że zapomnieliśmy o wszystkich meczach, są tutaj dzikie tłumy. Dzisiaj wiadomo, będzie jeden z ważniejszych meczy, mamy piątek, więc postanowiliśmy, że uciekamy, ale zanim to zrobimy, no to musimy się podładować na Superchargerze. Jest to chyba w ogóle największy Supercharger w Berlinie, przynajmniej zaryzykuję takie stwierdzenie. Jedyny postój, jaki planujemy na tej trasie, to standardowo Poznań i później już jesteśmy w Warszawie, więc do zobaczenia. Na tym etapie filmu muszę Was przeprosić, ponieważ podróż nam się nieco posypała. Prawda jest taka, że w momencie, gdy opuszczaliśmy Superchargera w Berlinie, władowaliśmy się w potężne korki i już na samym starcie mieliśmy potężną obsługę, która wynosiła dobre 1,5 godziny. Dodatkowo zmęczenie wzięło górę i też zrezygnowaliśmy z dalszych nagrywek, ale też wpadliśmy na taki pomysł, że rezygnujemy z Superchargera w Poznaniu i podładujemy się nieco wcześniej na ładowarce Ionity, która znajduje się zaraz przy polskiej granicy. Niestety okazało się, że nie działała. Jak się pewnie wszyscy domyślają, wróciliśmy do naszego pierwotnego planu, czyli dojechaliśmy do Superchargera w Poznaniu, tam się podładowaliśmy, tyle że też nie chciał nam się zbyt długo czekać, dlatego wpadliśmy na taki pomysł, że zahaczymy jeszcze o Superchargera w Łodzi, ponieważ wcześniej tam nie byliśmy i w zasadzie była to dobra okazja na zobaczenie czegoś nowego. W sumie zrobiliśmy 1340 km, a na ładowanie Tesli wydaliśmy nieco ponad 450 zł, co uważam za bardzo dobry wynik. Oczywiście zaraz pojawi się grupa użytkowników, którzy powiedzą, że to zużycie mogłoby być niższe i z tym również się zgadzam, tyle że ja nie mam zamiaru oszczędzać załóżmy na klimatyzacji, czy nie mam zamiaru jechać za tirem, czy wykonywać innych dziwnych aktywności. Na pewno też pojawią się użytkownicy, którzy powiedzą, że mógłbym zainwestować w benzyniaka albo diesla i nie marnowałbym tyle czasu, jeżeli mówimy o ładowaniu, czyli wiadomo, podjeżdżacie pod stację, tankujecie 2-3 minuty i w zasadzie zrobione. Ja wychodzę z takiego założenia, że coraz mniej mi się śpieszy. Oczywiście są takie sytuacje i warto brać na to poprawkę, jednak w momencie, gdy mam urlop, no mam zamiar odpocząć, a nie zasuwać bezsensownie z punktu A do punktu B. Z tej strony chciałbym również podziękować Maćkowi za genialne towarzystwo i pomoc w nagrywkach. Jeżeli będziemy robić kolejny film tego typu, to na pewno nieco bardziej się przełożymy, bo postaramy się wyspać i na pewno będzie dużo więcej przebitek, też będzie dużo więcej treści. Na dzisiaj to tyle, widzimy się wkrótce, do zobaczenia, cześć.